Santa, won't you listen to me? I got a feeling that you just might agree. You know I haven't been good, but have I been so bad? Gotta have a gift for me too in that bag.
Ho, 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 moi drodzy!
Cześć! Z okazji zbliżających się świąt życzę Wam masy prezentów!
Żebyście mieli pełno radości w sercu, tyle co na zajęciach z dramy.
Dużo prezentów!
Rozwoju, kreatywności i miłości do siebie i innych.
Dużo zdrowia i bogatego Mikołaja.
Żeby spełniły się wszystkie Wasze marzenia.
Wspaniałych rodzinnych chwil.
A przede wszystkim życzę Wam, żebyście odpoczęli i spędzili ten czas w gronie swoich najukochańszych osób.
Dużo uśmiechu, dużo radości.
I może, żeby szkoła trwała o jeden dzień krócej w tygodniu.
I odpoczynku, bo tego Wam, myślę, w szkole brakuje. Odpoczynku od codzienności, prac domowych.
Wszystko po to, abyście w nowym roku pełni energii i jeszcze większego uśmiechu wkroczyli na dramę.
Wesołych świąt życzę Wam ja i mój dramowy pomocnik, Henryk.
Pozdrawiam serdecznie ze słonecznego Pruszkowa. Drama dla dzieci.
Wszystkiego najpiękniejszego.
O, <laughs> ja jestem właśnie nauczycielką dramy i uczę Państwa dzieci. Mm. Także życzę wesołych, radosnych świąt i dużo energii. No! <laughs> Wow!
Jutro na dramie, jutro na dramie będą super scenki.